Ostatni widok z rana na pięknie. Ostatnie spojrzenie, ponieważ trzeba zbierać się już w drogę powrotną do Ao Nang, a później z Ao Nang do Bangkoku, a z Bangkoku Bahrajn i z Bahrajn Monachium. Także kawałek drogi mnie czeka. Trzeba wracać niestety, a to jest tak pięknie, że człowiekowi się nie chce wracać. Okej, ja już spakowany. Kłódeczka jest. Żegnam, żegnam pokoik. Gaszę światło. Otwieram drzwi i idę się wymeldować, że miło było, ale czas wracać, niestety. Trzeba pożegnać wyspę Phi Phi. O dziewiątej trzydzieści jest. Będę płynął longboatem, więc jakby tą y, łódką z długim dziobem, że tak powiem. A później z Ao Nang mam minivana, więc może troszkę niewygodniej i dużo czasu, ale ciutkę taniej, więc tak to musiało wyglądać. Idę na recepcję, zostawiam kluczyk i podążam na przystań do łodzi. Hejka. Ja już tutaj na recepcji oddałem kluczyk do pani elegancko i okazuje się, że mogę sobie popłynąć stąd y, tą łodzią, więc elegancko, ponieważ nie będę musiał iść z buta. Także bardzo fajnie. Czekam sobie jeszcze dziesięć minut do ósmej i płyniemy. Okej, ja już w porcie. Zobaczcie, ile tutaj jest ludzi i tych budek, co sprzedają bilety. Gdzieś po prawej stronie jest tam moja. To muszę tędy przejść. Idę się dowiedzieć. Okej, ja już tutaj jestem zalogowany <laughs> do odpłynięcia do Ao Nang. Tutaj moja, moja łódź. Także czekam i zaraz będę tam pewnie wchodzić. No to sobie fajnie idę. Ładujemy się na łajbę. Nie wiem, czy coś słychać. Dość głośno tutaj silnik pracuje. Ao Nang Princess to jest łódeczka moja. Jest. Okej, idziemy na dół. O, tak to wygląda. Siadam i, i płyniemy.
Okej, ja już w Ao Nang. Teraz jadę sobie na miejsce odbioru. Yy, gdzieś jakiś McDonald's, coś, coś w tym stylu. Ma być busik do Bangkoku. No i dość długa podróż mnie czeka. Coś koło piętnastu godzin. Fajnie sobie jedziemy tutaj. Moje rzeczy. Tak to wygląda. Także chyba do zobaczenia na miejscu w Bangkoku. Teraz tylko coś zjeść i, i czekać na bus. Że jest jedenasta piętnaście, o piętnastej jest bus. Także nie ma za bardzo co szaleć. A dodam jeszcze, że podróż yy, przez Morze Andamańskie trwała z półtorej godzinki, także dość, dość szybko. Ale tutaj mamy do pokonania teraz jakieś pięć kilometrów, także też fajnie. No i pan powiedział, że dwieście bahtów, więc uczciwa cena mi się wydaje. Ej, normalnie jest piętnasta czterdzieści siedem, a czekałem się czterdzieści siedem minut ponad program. Jeszcze nie są przygotowani na ilość osób, które zabukowały sobie bilet. Jeszcze dwie osoby, y, tam zostały. A my, my tutaj mamy upchanego busa, y, po brzegi, także, y, zobaczymy, jak ta droga będzie wyglądać dalej. Najważniejsze, że już siedzę w tym busie i będziemy, będziemy jechać. Nie?
Trochę to trwało, ale mam tutaj takie siedzonko rozkładane, fajne, skórzane, z U S B tutaj, także elegancko będzie. Nocka, myślę, spoko, a jutro wylot z Bangkoku, także jeszcze odprawiam się do końca z lotami i będę jutro wylatywał. Okej, ja już dotarłem na miejsce. Po drodze było, były dwa przystanki na jedzonko. Nie nagrywałem akurat, bo telefon mi padł, a nie było gdzie naładować wcześniej. A później taka ładowarka wolna była, że szok w tym autobusie, bo z tego busa, co widzieliście wcześniej, przesiadaliśmy się do autobusu. No i zanim to wszystko ruszyło, to też trochę trwało, ale już jestem. Oto mój pokoik. Teraz chwilę odsapnę. Jest godzina szósta czternaście, a o dziewiętnastej mam wylot. Wezmę sobie prysznic, odświeżę się i, i lecę. Tutaj był mój pokój dwieście pięć. Opuszczam hotel. Idę coś zjeść, a później wylot. Okej, teraz się fajnie tutaj czekam na Graba. Zaraz po mnie podjedzie i jadę sobie coś zjeść, jakieś jedzonko. O, w takim miejscu czekam. Ostatnia chwila w Bangkoku. Jakby usiadłem sobie pod takim drzewkiem tutaj. Fajnie. I teraz y, pan mi tutaj przyniósł moje Zamówienie z acai. Zobaczcie. No mega to wygląda. Kawusia proteinowa. Rureczka. Jest łyżeczka do acai z owockami. Elegancko w takim miejscu sobie yy, spędzam jakby śniadanie, a zarazem powiedzmy to jest taki w nawiasie, w cudzysłowie tort urodzinowy, także Także wszystkiego najlepszego, Mateusz. Nie ma świeczek, ale jest dobre jedzonko. <laughs> Pozdro. No dobra, jeszcze się podzielę z wami, jak to smakuje. Wezmę dziaba. Czekajcie, położę tutaj. Wezmę dziaba. Mm. Mega. Gorzka czekolada. Truskaweczki. Masło orzechowe. Główny składnik acai w postaci lodów. Coś wspaniałego. Sobie idę. O. Restauracja sygnowana gwiazdkami Michelin od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Także no, elegancko. Elegancko. To centrum, przy którym tutaj stoję, jest przeogromne. Przeogromne. Nie wiem, czy nie większe niż tamto, co byłem. Icon Siam. Prze... No mega, mają mają <laughs> rozmach.
I moja limuzyna. Hello. Dobra. Biorę plecaki, pakuję i jedziemy na lotnisko. Taką furą.
Okay.
Pan mi tu fajnie pomaga. Thank you.
Okay, thank you.
Ja już na lotnisku. Patrzcie, jakie ono jest wielkie. Ja akurat M. Ja już odprawiony. Także udaję się dalej do gate'u G cztery i stamtąd będę miał odlot o osiemnastej trzydzieści pięć, więc taka godzinka luzu. Patrzcie. I tutaj pomnik dopiero na D, a sklepików takich, gdzie można zostawić dużo pieniążków, już minąłem bardzo dużo. Że na każdym kroku takie sklepiki, pamiątki, nie pamiątki. Że wszędzie można zostawić pieniążki. Stoi maszyna. Siadamy. Okej, ja już sobie zajmuję miejsce. Gadżety trzeba wziąć. Kocyk, słuchaweczki, żeby móc tutaj sobie pooglądać na monitorku jakieś filmy czy coś. Kocyk tutaj. Akurat kocyka to nie używam. Widok z okienka będzie akurat. Akurat mam miejsce przy oknie, także bardzo fajnie. Lecimy takim dużym znowu samolotem, więc spoko.
No to co, koniec tego dobrego, została ostatnia prosta jakby do, do domu.
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Teraz pociągiem jakieś cztery godziny, już zmiana ubrania.
Next stop, Munich Airport. Please mind the gap between the train and the platform.
To już nie trzydzieści stopni, tylko plus dwa, <laughs> także y, dwadzieścia osiem stopni różnicy, zimno, a nie cieplutko, klepeczki.
This train terminates there. All passengers are requested to leave the train. We would like to say goodbye and thank you for traveling with D B Regio Bayern.
<laughs> Więc wracamy do swoich obowiązków.
Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Pozdro.